No i zaraz zobaczymy jeszcze na dole, czy mi coś tu będzie przeszkadzać. O, wyskoczyło. Nie wiem, czy mi się to uda całe zdjąć, ale spróbuję. Jeszcze jedną odkręciłem. Muszę sobie tutaj przekręcić. Tutaj mam jeszcze z boku śrubkę. O, tutaj pod tym plastikiem, tylko nie przewidziałem i będę musiał to zdjąć. Tą pokrywę licznika. Ale ona łatwo bardzo schodzi, bo tutaj mamy dojście do bezpieczników. No i tutaj się nam kryje. O, dokładnie w tym miejscu się kryje śrubka od tego plastiku, całego boczku. Czyli nie będę kombinował, tylko po prostu odkręcę, zdejmę na bok i będzie odsłonięty cały układ wydechowy.
Proszę. Raptem jest cztery śrubki. Ile mi to zaszło? Dwie minuty, także. O proszę. O i dostajemy się do układu wydechowego. Sobie wezmę kamerę w dłoń. Proszę. Tak wygląda tutaj te nieszczęsne blachy. Tutaj kolanko widzimy. Sonda lambda. Tu mamy układ wydechowy. Ja go tutaj rozkręcę i zajrzymy pod tą blachę. Tu mamy śrubkę na dole. Tutaj na górze i tutaj. I tutaj jest łączenie tłumika. Także generalnie y, tutaj mi się gdzieś tłukło. Momencik. A, tutaj mi się tłukło. Oj, dalej widzę, jest zgięte. Ta blacha dotykała o tą i wibracje wpadała, ale da, dalej widzę, zaczepiła jedną o drugą. Tutaj główne były powody wibracji. Ta blacha, o, uderzała o tą, ale teraz gdzieś się tak naprężyły, rozciągły, że się wcięła jedna w drugą. Nie wiem, e, nie mam niepokojących jakichś dźwięków, zostawię to. Tylko ja tutaj wam jeszcze rozkręcę, zobaczycie, jak wygląda łączenie. O i to jest oryginalna śruba. To ja wkręciłem tutaj takiego wkręta, żeby te blachy tutaj nie brzęczały. Druga oryginalna. Tu miałem trzeciego wkręta. I widzę wypad, gdzieś sobie poleciał. Tu mamy oryginał. Także ja wezmę, mam teraz chwilę czasu, to wykręcę tego wkręta i wkręcę na podkład, na nakrętce samokontrującej. Tak jak tutaj jest oryginalnie zrobione. Nie widać, ale nakrętka jest y, samokontrująca. Skręcę po prostu ten element, ten element, gdzie skręcałem, ale śrubka wypadła, bo to nie do tego było. Od spodu nic nie wkręcałem. A nie, wkręcałem. Proszę, jest jeden wkręcik. Czyli raz, dwa, trzy, cztery te osłonki poprawię, żeby mi to tak nie brzęczało, ale głównym powodem brzęczenia były tamte dwie blachy. Ja teraz sobie przełączę kamerkę na chwilę, ściągnę tą osłonę, zajrzycie sobie pod spód. Jakie jest ciekawe rozwiązanie łączenia tego tłumika. Oj, jestem ponownie, mam rozkręconą tą blachę. Ta śrubka od góry tam z tyłu jest troszkę uciążliwa. A osłonę tą y, wysuwamy do przodu. O, proszę.
I ukazuje nam się wydech. Widzę, aż sól tutaj z błotem dotarła. Proszę, jak to wygląda. Tu jest takie łączenie, jakby to nazwać, elastyczne, ponieważ rama pracuje. No i jest spięte takimi trzema mocnymi sprężynami. I tak jak ja wcześniej yy, powiedziałem, najlepszym zastosowaniem jest yy, klucz do sprężyn. Ten jest akurat konkretnie od yy, sprężyn trampolin. Bardzo ładnie leży w ręce, to jest dobra rzecz. Zapinamy, po prostu pociągamy, sprężyna zdjęta. Trzy razy. Oj, mamy rozłączony wydech. Także praca, jak widzicie, zajmuje pięć minut. No wiadomo, ktoś chce tutaj dobre śrubki, no to ewentualnie przewiercić, dobrać śrubkę, skręcić i problem, problem z brzęczącym wydechem znika w całości. Także pozdrawiam. O i polecam e, oglądanie następnych filmików, ponieważ e, w planie jest modyfikacja wariatora albo założenie turbosprężarki. Zobaczymy jeszcze, na ile mi czas pozwoli. Także jeszcze raz pozdrawiam.